Zbigniew Ziobro, zapraszamy!
Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim przede wszystkim za przybycie, za to świadectwo odwagi, świadectwo walki o te wartości, które nam wszystkim Polakom są szczególnie bliskie. Tak, dziś tutaj jesteśmy razem, wszyscy, niezależnie od tego, czy jesteśmy z PiSu, Solidarnej Polski, czy jesteśmy z wielu różnych stowarzyszeń, które walczą o polskość, walczą o patriotyzm, walczą o szacunek dla religii, walczą o szacunek dla Kościoła. Szanowni Państwo, otóż dziś jesteśmy w szczególnej sytuacji. Tutaj, w tym miejscu, w Warszawie, połączyła nas wspólna sprawa. Jesteśmy wspólnotą, jesteśmy jednością wokół wartości, takich jak prawda, takich jak wolność, takich jak nasze wspólne polskie dziedzictwo i takich jak nasza zagrożona demokracja. Jesteśmy tu razem, by tych wartości bronić. I kto by pomyślał, że kto by pomyślał, że po upływie ponad dwudziestu lat, dwudziestu lat od czasu, kiedy Polska odzyskała wolność, po tych dwudziestu latach będziemy musieli, my Polacy, w różnych miastach Polski wychodzić i wołać o wolność, wołać o prawdę, domagać się przestrzegania podstawowych praw. Kto by pomyślał również, że tu w Warszawie będziemy musieli się spotykać, czy to pod kancelarią premiera, czy pod Belwederem i bronić prawdy, bronić wolności, bronić telewizji Trwam, bo tu po to przyszliśmy. <clears throat> Drodzy Państwo, fakty są takie, że dziś obrona telewizji Trwam jest obroną polskiej wolności. Dziś musimy pokazać, że jesteśmy razem, że łączą nas te wspólne ideały. I sądzę, że ten marsz jest takim świadectwem dla Platformy, dla premiera Donalda Tuska, dla prezydenta Bronisława Komorowskiego, że zobaczył, że my tu jesteśmy razem, że jesteśmy zgodni, że domagamy się tego, co jest ważne dla, dla nas wszystkich, dla Polaków. Fakty, fakty są takie. Otóż w świetle tego, co zrobiła Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, która chce zagłuszyć, zagłuszyć wolność słowa w Polsce, Chce zagłuszyć głos Radia Maryja i Telewizji Trwam. My dziś tu jesteśmy razem i upominamy się właśnie o te wartości. Bo musimy pamiętać i musimy przypominać dziś rządzącym w Polsce, że demokracja i istota, jej fundament to wolność i pluralizm mediów. Tak, to ta wartość, która jest szanowana w Londynie, szanowana w Berlinie, szanowana w Brukseli, ale nie szanowana w Moskwie. I dzisiaj Donald Tusk <clears throat> i Bronisław Komorowski idą drogą bliską Moskwy. Idą drogą <clears throat> zmierzającą ku ograniczaniu wolności. I dziś tu jesteśmy po to, by domagać się prawdy. Jesteśmy, bo dziś w Polsce usiłuje się zagłuszyć ludzi, którzy domagają się prawdy właśnie. Dzisiaj w Polsce jest wolność dla tych, którzy obrażają polski Kościół, którzy mówią do polskich duchownych, że są chamami. Dziś wolność jest dla tych, którzy domagają się popełnienia przestępstw, żądają popełnienia przestępstw narkotykowych bezkarnie. Dziś wolność jest dla tych, którzy znieważają polską flagę, którzy niszczą Biblię. I my tutaj dzisiaj musimy powiedzieć temu twardo dość, twardo nie. Drodzy Państwo, z całą pewnością ta nasza wspólna manifestacja będzie słyszana. Długie ręce, długie ręce prezydenta Komorowskiego, który nie chciał do nas wyjść, nie chciał też przyjąć podpisów, dwóch milionów podpisów, które chcieliśmy złożyć dzisiaj. Te długie ręce <clears throat> z całą pewnością miały wpływ na decyzję Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. I pan prezydent Komorowski, pan premier Donald Tusk mają władzę, by tą decyzję zmienić. I tego od nich żądamy, tego oczekujemy. To jest nasze oczekiwanie. Drodzy Państwo, jest, jest taki moment, kiedy trzeba wykazać odwagę. I tą odwagę wspólnie tutaj dajemy świadectwo, pokazujemy i będziemy w tym konsekwentni. Będziemy konsekwentni, bo dzisiaj wolność odmawia się tym wszystkim, którzy odwołują się do dziedzictwa narodowego, do dziedzictwa patriotyzmu, do dziedzictwa chrześcijaństwa. Tym wszystkim, którzy, tym wszystkim, którzy chcą, aby w polskich mediach była broniona Polskość, było broniony patriotyzm, było bronione chrześcijaństwo. Tych wszystkich, którzy chcą, aby w polskiej telewizji, w polskim radiu można było bronić wartości chrześcijańskich. Tak, tym tej wolności się odmawia. Ale my musimy powiedzieć tamtym po drugiej stronie, którzy oczekują, wrzaskliwie żądają, byśmy milczeli, byśmy mówili pokątnie, cichcem, że my nie będziemy milczeć, że my nie będziemy pokątnie szeptać, że my będziemy odważnie mówić, że my będziemy wołać, jeśli przyjdzie taki czas, o Polskę. Bo słowa Bóg, honor, ojczyzna to dewiza, która nas zobowiązuje. To wielkie nasze publiczne zobowiązanie. Drodzy Państwo, rozpoczęliśmy drogę przez różne polskie miasta, spotkaliśmy się w Warszawie, ale to jest droga do zwycięstwa. Droga do zwycięstwa, która ma za cel polską wolność, polską demokrację, a dzisiaj symbolem Telewizja Trwam. Chciałem gorąco podziękować ekscelencji biskupowi Antoniemu Dydyczowi za wspaniałą homilię podnoszącą na duchu. Chciałbym ogromnie podziękować ojcu dyrektorowi za też słowa pełne mądrości, troski i przejęcia tym, co jest w Polsce. Chciałbym podziękować jeszcze raz tym wszystkim, którzy tutaj dzisiaj są, ale w szczególności też chciałbym podziękować ojcom redemptorystom oraz ludziom dobrej woli, którzy tworzą Telewizję Trwam, którzy tworzą Radio Maryja, którzy tworzą nasz dziennik, którzy tworzą wolne polskie media, wszystkie media, również te, które tu nie wymieniam. Bardzo wam dziękuję. Jesteście bardzo potrzebni. Rozpoczęliśmy drogę prowadzącą do zwycięstwa i zwyciężymy wspólnie. Odpowiadając Jarkowi, który zwrócił się do mnie tu z osobistym apelem, chciałbym powiedzieć jasno, choć wiem, że już odjechał, nie ma go tu wśród nas, ale na pewno usłyszy. Chciałbym powiedzieć jasno, że jesteśmy razem, że to, co było, zapomnieliśmy, że chcemy działać razem. Razem Solidarna Polska, razem Prawo i Sprawiedliwość, razem Rodziny Radia Maryja, razem Solidarność, Solidarni dwa tysiące dziesięć, razem Solidarność. Wszyscy razem, razem wygramy. Jeszcze raz. Nawet jak będzie nam brakowało głosu, nawet jak będzie głos chrypł, to będziemy domagać się wolności. Wolności dla Polski, wolności dla Telewizji Trwam i prawdy. Prawda nas wyzwoli. Dziękuję bardzo.